2 listopada 2020 roku, oddział 433, być może C. Gniazda jodłowe z połowy lat 90. ubiegłego wieku. Gniazda jodłowe o powierzchni często 2-3 arów. W tym tutaj przypadku, nie wiem czy będzie widać, w środku gniazda jeszcze rosną dwa dęby. Jakby mało było osłony, która to osłona z zewnątrz powoduje to, że jodły, które mają 25 lat, osiągnęły wzrost w niektórych przypadkach nawet 1,5 metra. Ale są też tutaj i jodły, które urosły na wysokość metrów 4. Bardzo proszę zobaczyć, to ściana, że tak powiem, lasu, granica gniazda. Wszystkie te jodły miałyby o niebo lepsze szanse wzrostu, gdyby pan leśniczy w swoim geniuszu wpadł na pomysł i wyciął tutaj te graby, ale niestety pomysł, żeby mieć, to trzeba myśleć. Natomiast jak się nie myśli, to mamy taką jodłę. Tu rośnie jodła, która ma wysokość 1,20 m. I tam dalej rośnie jodła, która ma wysokość na przykład 3 albo 4,20. Wszystkie te jodły rachityczne, bo i co jeszcze im tu doskwiera, to że posadzone w odległości 60-70 cm w rzędzie, nierozluźnione po dzień dzisiejszy, rośnięte dookoła różnego rodzaju chabrem i, tak jak mówię, gniazda wielkie na 2-3 ary. To nie są gniazda, to są luki w drzewostanie dolesione. Mało tego, to jeszcze w latach 90. rozpoczął się tutaj proces przebudowy tego tutaj wydzielenia, ale się zakończył. Od tamtej pory nikt tu niczego nie robi. Bardzo proszę, to jest jodła, ma wysokość 90 do 70 cm. Więc nikt tego do tej pory nie zakończył. Tu są kolejne jodły. Ja sobie może pozwolę wyjąć taśmę z kieszeni, żeby nie było tak, że się coś Frani tutaj merda w głowie. Bardzo proszę, 80 cm wzrostu, 80, może 90, bo tu mam pod palcami 90 cm urosła jodła. Ta tutaj nie urosła, ma 40 parę centymetrów. No i są tam jodły, które mają po 4 metry i 40 parę centymetrów. Odległości, jak już mówiłem, rzędu 60-70 centymetrów. Nie chcę mi się tam w ten włazić, udowadniać, to w każdej chwili będzie można przyjść i sprawdzić. Tylko jak mówię, mało, że gniazdo jest niewielkie, To jeszcze właśnie dokoła zarośnięte grabem, leszczyną. Co ciekawe, do niedawna jeszcze, bo lat temu może 2-3, jak zdemontowano to dopiero ogrodzenia, które zabezpieczały ową jodłę przez całe dziesięciolecia, no bo skoro rzecz pochodzi z połowy lat 90., a mamy 2020, no to od dnia posadzenia owej uprawy minęły 2 dziesięciolecia. To, jak mówię, jest tylko i wyłącznie dowód pracowitości ze strony leśniczego. To bardzo proszę, są dwie jodły, ale obok siebie. I tutaj obok nich rośnie taka, która ma centymetr i następna, która ma centymetrów 5. 25-letnie jodły, proszę Państwa. Jak są tu pewnie ludzie, którzy się trochę znają na lesie, oglądają moje filmy. 25-letnie jodły to już, że tak powiem, piękny młody drzewostan. A w przypadku ten tutaj to piękny młody chabr, to żeby nie wchodzić daleko do lasu, 65 cm więźba. Proszę bardzo. W tym przypadku 70. W tym przypadku, proszę Państwa, 62 cm. No, było 60, może 4, ale urosła jodła. I teraz tak, jodła, która ma 130-140 cm. I w tym buszu, w tym zagajniku rosnące jodły. No, leśniczy nic w tym temacie nie robi, bo cóż niby może biedak zrobić. On to odziedziczył po swoim poprzedniku. Ale odziedziczył to tak dawno temu, że miał czas cokolwiek w temacie poradzić. Bardzo proszę. 50 cm więźba w rzędzie. W rzędzie dla jodły. Proszę bardzo. W tym przypadku jest 65 cm. I w tym przypadku i wielu innych niech tak sobie będzie. Kolejne gniazdo, które tutaj leśniczy hoduje, to jest akurat, że tak powiem, dłuższe. Czyli będzie miało może 5 arów, może 6. Oczywiście dokoła zarośnięte chabrem, bo się tego chabru nie chce przeciąć. Co dalej z tym drzewostanem? Trudno powiedzieć. To drzewostan dość marny. Tu jest trochę dęba, choć gorsze drzewostany ma tutaj leśniczy Czachur, które hoduje. No ale ja jeszcze pokazywałem to wcześniej, a jak mówię, po tym 300 odcinku, po 1 listopada chcę, żeby moje filmy miały trochę inną rangę, stąd zmiana narracji, stąd więcej faktów.
faktów, żeby komuś nie przyszło do głowy, że pomówień, bo pewnie takie głosy będą, więc więcej faktów mówiących o tym, że oprócz owych gniazd posadzonych, to trochę wcześniej przed tym to leśniczy posadził te gniazda. Jak widzimy, są pewnie grzyby, bo idą ludzie z grzybów czy na grzyby. No ale więc przed tym tutaj leśniczy posadził te jodły w gniazdach na wniosek, za radą i aprobatą zastępcy nadleśniczego siano tutaj jodłę. Ja wchodzę do miejsca jednego z gniazd, gdzie owa jodła była posiana. Siano ją takie, powiedzmy to, placóweczki, może metr na 70 lub coś w ten deseń. I jodła ta się przyjęła, nawet tutaj trochę rosła, ale że nikt się o nią nie troszczył, to po prostu przepadła. Ja tutaj nie wiem, czy znajdę tak na poczekaniu jakiś relikt owego czasu, owych wydarzeń, ale to, gdzie jestem, to jedno z tych właśnie gniazd. Gniazd, na których rosną dorodne wierzby, iwy i nic innego. Gniazda powstały przez wycięcie wtedy, pamiętam, bardzo pięknych, leciwych grabów, które w tej chwili byłyby może pomnikami przyrody grabowymi, no ale że w owym czasie się bardzo dobrze sprzedawały, więc wycięto te piękne, leciwe graby, posadzono, posiano w to miejsce jodłę, która oczywiście nie urosła, bo nie miała prawa w takim buszu, trawie urosnąć. I to, co tutaj widzi kamera, to przez co przechodzę, to jedno z tych właśnie gniazd, które wycięto, odnowiono. Oczywiście z odnowień, podobnie jak w wielu, wielu, bardzo wielu miejscach tego leśnictwa nie wyszło nic. No i mamy jodłę. Proszę wziąć pod uwagę jedną rzecz. Tutaj jodła nie występuje w stanie naturalnym, nie ma mowy, żeby się obsiała. Jeżeli ktokolwiek tu znajdzie jodłę, to znaczy, że wsadzono ją lub wsiano ręką człowieka. Tu jedna z tych jodeł. I teraz sobie proszę wyobrazić, że ten tutaj przede mną osobnik ma ćwierć wieku lub nawet może ponad. Osiągnął wysokość 20 cm. Proszę Państwa, w Japonii fachowcy od bonsai, nie wiem, czy dobrze wymawiam, Nie wiem, czy potrafią wyhodować 20-letnią jodłę, 25 o wysokości, proszę Państwa, 20 cm. To są rekordy, które najprawdopodobniej powinny zostać ujęte w księdze rekordów. A teraz zobaczmy, co dalej. To jest jedna z tych jodeł. Z tyłu za nią, tutaj w tym miejscu, rośnie druga jodła. Proszę bardzo. Czyli są dwie. Jak mówię, siane były w takich właśnie placóweczkach. Nie pamiętam, może było metr na pół, może metr na 70. Takie właśnie prostokąty. Tu ludzie ze wsi, pamiętam, siali tę jodłę i później, oczywiście, jak mówię, urosła. Trzeba było to zabezpieczyć, ogrodzić, kosić, porobić cokolwiek. Nie robiło się nic. I proszę Państwa, idziemy dalej. I tutaj widzimy zestaw czterech jodeł. Jodeł bonsai, proszę Państwa. Ta ma 20, a ta, proszę Państwa, ma 18 centymetrów. Są cztery. I tak jak mówię, żeby nikt nie wierzył w idiotyzm opowiadane przez niektórych tutaj, że to się skądś wzięło. To się nie wzięło skądś. To zostało posiane w pierwszej połowie lat 90. ubiegłego wieku. Wymysł, jak powiedziałem, pomysł, bo wykonanie już nie, ale sam pomysł był po stronie ówczesnej zastępcy nadleśniczego. Po prostu nasiało się jodły, gdzieś tam było sporo tego, nie było gdzie podzieć, pojęcia, że tak powiem, nie było. To się siało w róbkach w leśnictwie za rządów wtedy leśniczego Marka Kowalika. Zresztą wina jego w tym żadna, po prostu kazano, to posiał. Kolejna jodła, którą tutaj widzieliśmy. Trzecie skupisko jodły, 24, może 5 centymetrów nawet. Kolejne skupisko jodły. Zgadza się, więc jest to jedno z wielu gniazd, które w ten sposób zostały obsiane i które tutaj można obejrzeć, przyjść. Ja pokazać mogę. Tych gniazd jest kilkanaście, może 8, może 10. Nie będę się kłócił, nie będę też zgadywał, bo nie na tym polega rzecz cała. Ja przejdę jeszcze może tam po drugiej stronie jest kolejne z tych gniazd, bo one są rozrzucone na dość sporej powierzchni. I jak mówię, później, kiedy nie wyszły owe siewy, wsadzono Trochę jodły w gniazda dwu-, trzyarowe, które pieczołowicie pielęgnowane przez leśniczego, no bo fakt już jest faktem, że pielęgnował, że doprowadził do etapu takiego, jak widzimy. No oczywiście od kilku lat następca jego już nie robi w tym temacie nic, no bo i co, cóż ma biedny począć, no cóż, skoro nie ma głowy do rządzenia takim przedsiębiorstwem jak leśnictwo, ale chęci ma się spore. Tu, proszę Państwa, widzimy kolejne przykłady gospodarki leśnej w wykonaniu owego geniusza leśnych wyczynów. Proszę bardzo, to jest dąb tartaczny, był najprawdopodobniej. Odcięto część wierzchołkową, 20, to ma prawie 30 cm. Długie to na metrów z 10, leży tutaj w tym właśnie gnieździe, które jego poprzednik założył. Bardzo proszę, tu są jodły kolejne posiane na wniosek zastępcy nadleśniczego. To ma 30 cm. Tutaj jodeł jest 4 i mają prawie 40 cm. Idziemy w kierunku rekordu. Tutaj jodeł jest 3 i mają, proszę Państwa, już centymetrów 60. Takich skupisk można tu trochę znaleźć. Kto by to zechciał o to zadbać, to może by tam przynajmniej to ocalało, ale przecież to nie może ocaleć, ponieważ byłoby dowodem jedynie, a jest dowodem nieróbstwa, warcholstwa ze strony władz nadleśnictwa Kraśnik, tamtejszych, jak i obecnych, które to władze wiedzą o tej jodle, bo ja pokazywałem w jednym z moich filmów. Oczywiście nic w temacie nie zrobiono, no bo niby co, tam ma 30 cm. I tak jak powiedziałem, nikt tutaj jodły nie posadził. Przepraszam, jodła sama to się znikąd nie wzięła. Została posiana bądź posadzona przez służby leśne. Kolejna jodła. Ta z sianych wcześniej 30 ma centymetrów. I tutaj jodły, które posadził leśniczy troszkę później, bo może 2, 3, 4 lata. No te w więźbie zachowanej, jak też tu mówiłem, 60-centymetrowej, ale proszę zobaczyć, że te mają na przykład 3 cm. 3 cm 25-letnia jodła ma. Ta jodła ma centymetrów 4 pierśnice. 25-letnia jodła. Oczywiście ja tutaj znajdę takie, co mają i po 10-15. Może niekoniecznie tutaj, czyli dowód na to, że gówno prawda, że tutaj, panie Frania, jodła nie rośnie, bo nie chce. Tu wszystko rośnie i wszystko chce rosnąć. Tylko tutaj taką kotwicą trzymającą to wszystko przy ziemi są leśniczowie, którzy zarządzając tym dziadostwem nie potrafią doprowadzić do tego, żeby mieć się czym pochwalić. No niestety tacy tutaj są leśniczowie od ćwierć wieku, odkąd te jodły rosną, to i on tutaj, panie, ten leśniczy zarządza. I z tego, co widać, to pewnie będzie długo, długo to jeszcze trwało. Ja teraz przejdę do dęba, pomnika przyrody. Pokazać Państwu, jak leśniczy ma koło chałupy przyrody pomnik. I oczywiście, jak wszystko inne w leśniczego otoczeniu traktowane jest tak, że po prostu ma to w żadnym szacunku, a może w głębokim. No, było, nie było. Tam są kolejne takie powierzchnie, takie właśnie, gdzie wycięto drzewostan i w miejsce wyciętych grabów posadzono takie właśnie posiano jodły, które oczywiście nie rosną. Ja mówię, że należałoby się nad tym zastanowić, jak wycenić wartość lasu, 25-letniego lasu, który tutaj powinien urosnąć, a nie urósł, ponieważ pan leśniczy po prostu o to nie zadbał. Gdyby ktoś zechciał się zająć taką matematyką, wyszłoby na to, że hektar takiego czegoś wart byłby spore pieniądze, wielkie pieniądze. Różnica pomiędzy na przykład taką powierzchnią, gdzie nie ma nic, a 25-letnim młodnikiem i przyłóżmy następne 25 lat do tego, gdzie staje się to 50-letnim drzewostanem. 25 lat to wiele w życiu człowieka, bardzo też wiele w życiu drzewostanu. To często jego czwarta, trzecia część bytu dla osiki 80 lat. To w końcu 25 to mało co nie 1/3. Więc dużo, dużo. Oczywiście gniazdo. Gniazdo jodłowe. I proszę bardzo, żeby nie było tematu, że jodły tu rosną różne. Teraz proszę bardzo, odległości. Więźba 60 cm, Ale też i proszę spojrzeć, co się dzieje dalej. Jodła, proszę bardzo, ma 9 cm, 8. 8. Tutaj będzie miała prawie 10 cm, 9 jodła. To nie są największe tutaj, ale załóżmy, że jedne z większych. Takie byłyby jodły. Z tych jodeł można by było w tej chwili pozyskać jakieś tam żerdzie. Warunki, które musiały być spełnione, to odpowiednie rozrzedzenie zwarcia. Niestety warunki te nie zostały spełnione, ponieważ pan leśniczy przeziewał ćwierć wieku swojego tutaj gospodarowania w lesie. Ja mówię, żeby nie było tak, bo się czepiam, bo to leśnictwo, które kiedyś było pod jurysdykcją innego leśnictwa, to broń Boże nie ma żadnego znaczenia. Leśniczy Czachur po tamtej stronie, gdzie rządził od zawsze, ma takich powierzchni jak ta bardzo wiele. Ja dzisiaj czystym przypadkiem jestem tutaj i czystym przypadkiem pokazuję to, co pokazuję. Bardzo proszę, kolejne jodły. To tam była, miała 10. Oczywiście więźba 60 cm. Bardzo proszę. I jodła z tego samego wieku. Proszę bardzo, się proszę przyjrzeć uważnie. Tutaj będzie widać, może tak będzie widać lepiej. To ma centymetr. I to też ma centymetr, tak? Jodła, która ma 25 lat. I tam dalej w głębi, ja tam nie będę wchodził, może tam będzie zbyt ciemno, tu gdzieś może przy drodze jeszcze spotkam taką tłuściejszą jodłę. Idę po granicy gniazda. Gniazdo jest długie, ale szerokie na 15 kroków. Widział kto kiedy gniazdo szerokie na 15 kroków? Wiele ludzie ście nie widzieli, a powinniście. No to ma akurat centymetrów chyba 6-7. Tamta będzie grubsza. Bardzo wiele. Tu gdzie idę jest fajnie, bo tu rósł płot, przepraszam, stał płot, więc ta roślinność, którą widzimy z prawej strony, była już poza płotem. Tutaj właśnie taka fajna ścieżka przez to powstała. No, płot tu się gdzieś skończył, nawet widzimy słupek jeszcze leży po owym płocie, bo to każde gniazdo było ogrodzone płotem. Proszę mi wierzyć i zauważyć, że gniazdo trzyarowe opięto płotem. Kto się i jak wytłumaczył, czy teraz wytłumaczy Bruga z powierzchni, z ilości posadzonych jodeł. Dlaczego sadzono po 60 cm? No bo trzeba było gdzieś wcisnąć tą sadzonkę, jak gniazdo miało 3 ary, a powinno mieć 25. No i jeśli na to gniazdo nadleśnictwo dało takiemu geniuszowi leśnej hodowli parę tysięcy sztuk jodły, no to tak trochę się rozdało, trochę rozebrały dzieci, trochę żule, trochę gdzieś nie przyjechało ze szkółki Ale i tak jeszcze było tego tysiące sztuk do zagospodarowania, więc się sadziło. Więc sadziło się co 60 centymetrów, żeby to jakoś upchać, udeptać. Nawet nie co 60 sadziło się, nawet co 40 centymetrów. Tutaj dobitny przykład. I tutaj proszę zobaczyć, tu jeszcze o, tak będzie troszkę więcej, bo tak będzie 60. A tu jest tak, 60 między rzędami, a w rzędzie po 40. Do takich skrajności dochodziło w leśnictwie i u leśniczego. Oczywiście, jakbym słyszał te opowieści, a gdzieś ty, Frania, wtedy był. A byłem. Ja, że byłem i mówiłem, dlatego w 2008 roku zmieniłem miejsce pracy. Broń Boże, nie na własną prośbę, nie na mój wniosek. Zmieniłem miejsce pracy, zmieniłem leśnictwo, bo mówiłem. Później mówiłem, zmieniłem miejsce pracy z lasów państwowych na żadne, a w tej chwili otworzyłem, że tak powiem, studio telewizyjne i jestem producentem filmowym, jednocześnie narratorem, reżyserem, no i daj Boże, może jeszcze aktorem czołowym w którymś z moich filmów pozostanę. To badziewie to już jest, było zagrodzone, ale tu gdzieś nie urosła jodła, urosł chaber, płot był tu, gdzie pokazuje kamera. Odpuszczam, idę do dęba, ale jeszcze tylko tak z daleka, bo tak idąc przez te gniazda, pokazuję te gniazda, które w owym czasie obsiano. Tu, jak widzimy, te dwu-, trzyarowe uprawy leśne, jodłowe. A tutaj idziemy troszkę dalej. Przynajmniej jedno mają te uprawy to, że w środku jest jodła, bo już akurat gdzie gniazda były troszkę większe, no to w środku najczęściej nie ma nic. Także generalnie gniazdo 3-arowe czy gniazdo 10-arowe mają podobną ilość drzew w środku zawartych, więc tak to się dzieje. No i jak mówiłem, skąd ta więźba się wzięła? No bo trzeba było gdzieś upchać owe tysiące sadzonek, które to nadleśnictwo dało leśniczemu z poleceniem, żeby to posadził. Tu jesteśmy w gnieździe obsianym. Ja może jeszcze coś tu znajdę, jakiś dowód na to, bo jak mówię, sam wygląd, znaczy to widać, że tutaj w tym miejscu jest zupełnie inny drzewostan. Widać wyraźnie, że tu coś się wydarzyło. Tutaj w tych wierzbach, nie wierzbach, jakichś tam chabziach. Widać, gdzie się kończy drzewostan starszy, a gdzie się zaczyna owo badziewie. Tylko że jak mówię, no oczywiście można to tłumaczyć na różny mniej lub bardziej debilny sposób, że albo to, albo tamto. Nie było żadnego to tamto. Wycięto w tych gniazdach baobaby grabowe.
Ja pamiętam te graby, bo sobie pracowałem, były to bardzo grube, grube drzewa, więc wycięto owe graby po to, żeby właśnie posadzić, posiać później w tym miejscu tą jodłę. No, niestety geniusz tych ludzi nie sprostał z próbą czasu i mamy co widzimy. No, trudno ich akurat zobaczyć, a jednak jest. Cierpliwość zawsze jest człowiekowi wynagrodzona, nawet temu, co chodzi i ględzi po lesie. Bardzo proszę, tutaj mamy dwie takie jodły, jak powiedziałem i powtarzam po raz któryś z kolei. Tutaj nie ma jodły, która by się potrafiła obsiać. Więc tak, mamy jodłę, która ma wysokość centymetrów 14 i tutaj troszkę dalej mamy jeszcze jedną, która ma wysokość centymetrów 10. No to już rzeczywiście Japonia, ojczyzna bonsai, kłania się nisko bardzo przed obliczem, stanowiskiem leśniczego leśnictwa Rudki, bo udało mu się coś, co tamtejszym fachowcom, a niektórzy mało że zęby na takiej hodowli zjedli, to jest to też hodowla, która tam ma tradycję wielusetletnie, może i tysiące lat tradycji w hodowli tych bonsai. Ja nie wiem, nie znam się akurat na tym aż tak bardzo, ale tak mi się coś ględzi, więc 20 cm ma trzecia tutaj zgromadzona jodła w którymś z tych gniazd obsianych przez leśniczego ówczesnego na Rudkach na polecenie ówczesnej zastępcy nadleśniczego. No, jak mówię, jest to rozmiar wielkiego geniuszu człowieka, porównywalnego, no może nie wiem z czym. No w każdym razie do tego, jeśli się porówna do tego bonsai, to rzeczywiście jest to wielki geniusz. To gniazdo. Jedno z ostatnich, ja już odpuszczam, idę sobie gdzie indziej.